Taka impulsywność jest charakterystyczna dla dziewczyn, e, z A D H D. Ty je masz, z tego co rozmawiałyśmy. Jak sobie z nim radzisz na co dzień w, w pracy? Bo jest to też plus duży, ogromny. Zobacz, masz pomysł, działasz, idziesz, realizujesz. Maile robią dziewczyny, tak? Czyli delegowanie. Jeszcze masz jakieś takie swoje tipy, dzięki którym to Ci wychodzi tak dobrze?
Po pierwsze, nie biorę TikToka albo Instagrama do rąk w dni robocze.
Okej.
Chowam net w biurze, żebym jak mam jakiś trudny dzień, trudny dzień, czyli napisanie maili, plany, tablicy,
Mhm. No to, to, czego nie lubimy my, A D H D-owe kobiety.
no, albo dni księgowe, no, dla nich chowam net, bo zawsze zapominam go brać w domu, więc mam, mam go w biurze, bo wspominam o tym, że on jest akurat w tym momencie jak potrzebny.
Mhm. Mhm. Tak.
Yy, więc to, no i starać się nie przesadzać z energią, bo też mamy tak, że y, mamy sporo energii, robimy dużo, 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 dużo i dalej mamy zero energii, dlatego że straciliśmy za dużo energii na te, nie wiem, czasy hiperfiksacji.
Mhm. Tak.
Więc